Patrzcie, widzowie, co zrobiłem. sześćdziesiąt paczek w sklepie jest, prawda? No ale to nie są paczki mierne. Zobacz, no narobiłem, narobiłem, ale to nie wszystko. Bo mamy nową kartę dziewięćdziesiąt dziewięć do zrobienia. Takiego lamika, który w najgorszym wypadku powędruje na ławkę, żeby zawyższać ocenę, ale jest powtarzalna ikona dziewięć trzy plus. Co prawda wymagania spore, ale dzisiaj ją stestujemy, bo jakże mógłbym tego nie zrobić. A ponadto, widzowie, mam dla was informację taką, że dzisiaj o szesnastej trzydzieści będzie stream. I na tym streamku będziemy otwierać paczki, dopóki nie zrobimy całego Eusebio, nie? Widzieliście ostatnio, ile tam jest składów, więc zapraszam widza bardzo serdecznie i, i nie piszcie już do mnie na Instagramie szefie i nie piszcie w komentarzu szefie, bo szefa to masz w pracy, mówcie mi wodzu od dzisiaj, o. Także strzel sobie lajka w górę pod tym filmem, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kontentu, tak? Bo dzisiaj i jutro i pojutrze i każdego dnia będzie się działo, więc nie możesz tego przegapić, a ja już zaczynam te oto paczuszki. Pewnie wszystkich dzisiaj nie otworzymy, bo ostatnio wam mówiłem, że celem jest to, żeby narobić ich tyle, żeby już nie dało się tak naprawdę skończyć tego otwierania. No i na streama jeszcze dorobię, żeby było jeszcze więcej. A swoją drogą na Instagramie będą najlepsze trafy z paczek, które dorabiam. Bo robię wymianki, robię piki, żeby najlepsze paczki zostawiać sobie właśnie na odcinki. A na Instagramie będą trafy z tych gorszych paczek, o ile coś wypadnie, więc wpadnij. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, a do każdego zamówienia powyżej dwustu złotych macie od stu do dwustu tysięcy monet gratis. O, jest ikona GOAT! Pierwsza dzisiaj! Tak jest! To nie jest żaden ziomek z Algierii, stary. To jest niemożliwością. Dawaj od razu Ronaldinho, nie? Uuu! Ej, bo patrzyłem na tego typa, kto to w ogóle wyszedł. Po wyglądzie nie poznałem, ale... No Kenny Dalglish dziewięć osiem, ale on tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy? No ale dobra, stary, no, no fajnie, biorę, przygarnę z miłą chęcią. I z miłą chęcią odpowiem też na pytanie od widza. Co prawda czeka tylko jeden dzień, ale no już się doczekał. A pytanie brzmi następująco, bo pyta widz, jaki klub bym trenował, gdybym był menedżerem. I zapewne byłby to <laughs> klub, który dałby mi pracować tam, nie? Ale najchętniej to wiadomo, jakiś Real Madryt, Manchester United chciałbym wskrzesić też z umarłych. To by było spoko. I ewentualnie jeszcze Portsmouth też chciałbym wskrzesić. Albo Blackburn Rovers. O, no kiedyś naprawdę zasłużone kluby, teraz no bujają się <laughs> po niższych ligach. Albo może Wieczystą bym sobie potrenował dla fabuły, nie? Bo duży budżet, z niższej ligi do najwyższej wyjść. A i jeszcze zapomniałem o jednym dzisiaj. My tą ham musimy skończyć. No już trochę porobiłem sobie, jak natrafiałem duplikatów. I zostały nam dwa składy dziewięć trzy, brązowy i srebrny, więc dzisiaj teścik wjedzie i... I co? Się akurat tak śmiesznie złożyło, że w ostatnim składzie, tym najwyżej ocenianym, oddajemy hamo ham. Aha, ja brązowych nie mam. A ja widziałem, znaczy widziałem, widz mi napisał, że najtańsze są po siedem...
Nie. Nie. tysiąc trzysta za jedną brązową w sierpniu płacić, tysiąc pięćset? tysiąc osiemset muszę, stary, zapłacić. Za jedną brąz... Ej, ja za to bana nie dostanę chyba, nie? Nie, no dobra, stary, no nie powinienem chyba dostać bana za kupywanie brązowych po takiej cenie. No jest nagrane wszystko jak coś. Do S B C ich potrzebuję, bo nie... Ale to, to mógłby być niezły sposób na za... Ej, ja to stestuję na drugim koncie. Stestuję na drugim koncie ten sposób, no. Na pewno, muszę to sprawdzić, stary. Ciekawe, ile tego w ogóle będzie leciało, bo jedna paczka siedemset pięćdziesiąt i tylko trzy rzadkie są w środku karty, niekoniecznie to muszą być zawodnicy. Ale ostatecznie, ham zrobiona, dziewięćdziesiąt dziewięć oceny, pięknie będzie się komponować w tym składzie dziewięć dziewięć, mam taką nadzieję. I aktualnie nasz skład dziewięć dziewięć <laughs> prezentuje się tak, jak dopiero dwie karty mam. Znaczy trzy, no, no trzy, bo Schmeichel to on musi tu być, ale no dwie dziewięć dziewięć. No ale po tej paczce może się to zawsze zmienić, tak? Futties, Icon Toty. A to nie Van Dijk dziewięć dziewięć, jego chyba nie ma teraz w puli nawet. A to coś fajnego? Nie. O, na różowo się zapaliło. P O? Aha, nie, nie, jak jestem dzban. Już w ogóle tutaj sporo tych duplikatorów leci, nie? Nie żeby coś. Do tej osiem pięć plus się jeszcze nie dokopię, nie? No właśnie, no. No właśnie, to jeszcze jedną i Icon Picka sobie strzelimy. Przed tym testem ham, ale... No, no jeszcze jedną, jeszcze jedną. Jeszcze jedną i Icon Pick będzie kręcony, a może tu już będzie Ronaldinho. Pewnie Blanc, co? A to nawet nie jest Blanc. Ej, ale naprawdę fajnie, że już jest dziewięć trzy plus powtarzalny i tylko Goaty Futties. Już nie ma, nie ma tych tak zwanych śmieci, nie? W tych ikonach. Wiesz, niektórzy by mogli powiedzieć, że droga ta ikona, no bo dziewięć jeden i osiem dziewięć skład, no to trochę dużo. No ale stary, przecież ty masz nielimitowane paczki. Rób. Pierwsza ikona dzisiaj, dziewięć trzy plus. Pewnie sobie jeszcze jakąś później zrobimy, ale co nam da? No, Zico jak coś trafiły mi się na tym, ale... No, no jak otwieram na telefonie, ale stwierdziłem, że nie będę przecież na Instagrama wrzucał Zico, no. On aż taki mocny nie jest. I czymś takim sobie zagramy. Tego Nkunku trafionego też możemy sobie sprawdzić, tylko mu styl gry dorzucę, niech ma Jastrzębia, dziewięć dziewięć tempa, dziewięć dziewięć strzałów, to jest coś, co chcę. Mamy też Beścika tego ostatnio trafionego, zagrałem nim tylko dwa mecze. No i Ham oczywiście, Ham do testu najważniejsza. Czy ta karta dziewięć dziewięć się w ogóle nadaje? Ale wiesz, tych napastników dziewięć dziewięć jest dużo, więc tutaj będzie w czym wybierać, tak? To się wrzuci. Haalanda i Ham się porówna z Ronaldo, ze wszystkim. No chłopisz, ma Haalanda <laughs> i ma Nazario, nie? Ja pierdzielę, ty, ja losowo sobie kliknąłem, jakby to weszło, nie? Nie zapiła do Ham i od razu chciałem z pierwszej power shot. Ej, jak to się obroniło?
Niezły pasik od Ham do Nkunku, to może coś Nkunku tutaj pokręcimy. Jeden, drugi, proszę bardzo, jeszcze jeden fake shot, finesse. Ale nie, czekaj, ta Ham tam stoi, to jej na powera sobie dorzucimy. No nie na Nkunku, ale prawie było. No <laughs> Jezus! Teraz się udaje. No nie ma opcji, że poleci gdzieś indziej. Ham! Puu! Power Keeper chyba ma ten Ter Stegen.
Ale kleją!
Aha! Aha! Pozdro! No nie da się zabrać piłki! Nie, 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 nie da się. Aha, <laughs> dobra. Ej, ej, co? Jaki faul? Beligolem to ja stąd nie załaduję, no do ham. Finezyjnie może. Kurde, no nie idzie totalnie. Aha. Wylał się bez i przepuścił Ronaldo tak. Tak po prostu, bo on to powinien zabrać, nie? Tylko się zatrzymał. Nkunku, ratuj. Ratuj. Eee, no to jest red card, no chłopie. Jak tu nie ma red carda, to już w tą grę nie wierzę, nie? Musi tu być red card, stary. Żółta kartka. No to chyba trzeba wykorzystać po prostu tego wolnego. Roberto Carlos. Petardinho tak zwany. Ładujemy. trzy i pół kreski i to musi być. A w mur dałem. Pozdro. A! <laughs> I tak nie ma. Nkunku może po raz drugi uda mu się wjechać w pole karne po krótkim? Nie no, zmiany robię. Tom Ham mi się gra źle. Autentycznie. Trzy razy lepiej już mi się gra Peterem Crouchem, jak nie trzydzieści. Tom Rolfo też możemy za jaja w góresa sobie sprawdzić. Ronaldinho, jak to nie wpadło? Belly gol! Belly gol! <laughs> Ale petarda! Uhu, dobra, trzy jeden. Efekt Croucha chyba się załączy. Aleś tam Peter Crouch urywa. Oj, Peter Crouch! <laughs> Peter Crouch! No widzicie, jak on dochodzi, stary? Po co jakaś ham? O, Mbappe piłkę odebrał za darmo. To Peter Crouch? Jakieś mocne kminy u Peterka. O, ale dobre! Nie, to nie przeszło! Kliknąłem podanie! No podanie kliknąłem i jest pęd z dupy, jak ten Ronaldo jest zbugowany i pewnie strzeli w lewo, rzuca się w lewo i tak nie wyjmie. A, dobra. Peter nie sięgnął tej... Nie! To jest niemożliwe, że Crouch nie sięgnął piłki. Ale dobra, no i dajmy jeszcze jedną szansę na wrzutę. Czy to już nasz koniec? Ojoj, ojoj, to już nasz koniec.
O Jezus, jeszcze Ronaldinho, taki kapeć. No nie, no i tak już nie ma szans, nie marnujmy swojego czasu, nie? Wychodzimy, no. No trudno, trochę było unlucky, ale ta Ham strasznie mnie zawiodła, kurczę. Spodziewałem się po niej, no, troszeczkę więcej. Nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Dobrze, że tych napastników dziewięćdziesiąt dziewięć jest chyba z pięciu albo sześciu, jak nawet nie lepiej. To <laughs> będzie w czym tam wybierać. No ale damy jeszcze szansę, nie? Damy jeszcze szansę, trochę nią pogram w tym FUT Champions. No może taki pierwszy mecz, ciężki debiut, tak? A może się rozkręci. I mam nadzieję, że też dzisiaj paczkowo nam się tu trochę rozkręci, bo jak na razie to no, żadnej petardy nie było. Jeszcze ikonę trzeba drugą zrobić. Ale paczkę dało, ty! To mocne. O, futties, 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 tak jest. Portu... Nie, to futties jest na pewno, na, na pewno, to już po kolorku teraz poznałem, że to jest futties. Tylko pytanie, jaki? Renard dziewięćdziesiąt osiem, okej. To, to naprawdę fajna karta, fajnie wygląda, o to mi chodzi. Będzie, będzie można sobie stestować, a minimalne widły, to pozdro. Może paczka walkout spokoju, taka taktyczna, się pójdę odlać i wpadnie mi Ronaldinho. O proszę, to Dibo futties się tak schował niepozornie. Włochy, C L S, Di Marco. Ciekawe, czy już go mam. Nie miałem, jeszcze Cannavaro Gołcik gratis. Dobra, otwieram te paczki, dopóki nie wyskoczy mi tutaj ikona Goata, bo futties jako... Co to jest? A, jakiś bolec. Nie kończę odcinka bez jeszcze jednego Futisa albo ikony Goat, nie? To nie ma w ogóle takiej możliwości. No tu nie ma. <laughs> dziesięć duplikatów. <laughs> Wszystkie wywalam. Brazil L S? Napast. Ej, Nazario może. A, dupa. Oczywiście nie zapomniałem o Icon Picku, którego też sobie zrobimy, no tylko najpierw chciałem trafić, chyba że miliard duplikatów spadnie, których będzie szkoda już wywalać. Tak jak to robię <laughs> do teraz, to no wtedy pójdziemy na ikonę. Bentancur dziewięć siedem. Ciekawa karta, że nawet go nie zobaczyłem. Trafiłem! I pominąłem, stary. Adama Traore. dziewięćdziesiąt siedem. On ma S O? No dobra, no to, to akurat ciekawy trafik, no nie powiem, ale no chyba taki do przepalenia, nie? Taki fajnie zobaczyć, ewentualnie dać na ławkę, nie? Dobra, to dwie ikony, będę hojny. To dwa ikon piczki jeszcze, dla widza. Na koniec, proszę państwa, jedziemy pierwszy. No pierwszy kaszana totalna. Może w drugim. Ronaldinho Gaucho. No wezmę Smith, ona się chyba trafia rzadziej niż Petit, takie, takie mam wrażenie. Oczywiście pamiętajcie, stream dzisiaj szesnasta trzydzieści, pewnie zrobimy tych ikon z dwadzieścia z duplikatów i no nie skończymy streama póki... Gdzie on jest? Póki tego Eusebio nie zrobimy, o, tego... Gdzie on? Gdzie on zniknął? O, tu jest. Tego Eusebio. Całego na streamie robimy. I dorobię dużo paczek, dlatego też no, zostawiłem w sklepie ze trzydzieści, trzydzieści cztery, żeby były na streamie jeszcze dodatkowo, nie? Bo pewnie jakiś soft mi wleci, to żeby był content, nie trzeba było kręcić paczek. Pozdro, trzymajcie się widzowie, no i widzimy się w sumie zaraz.